Mary Hamilton wzięła głęboki oddech, parząc ziołową herbatę w kuchni swojego mieszkania w Chicago, gdzie wpadało poranne światło słoneczne. Czując ucisk w podbrzuszu, delikatnie położyła dłoń na nabrzmiałym brzuchu. Bycie w piątym miesiącu ciąży było jednym z najszczęśliwszych momentów w jej życiu. Jak się czujesz? David, jej mąż, objął ją od tyłu i pocałował w ramię. Trochę zmęczona, ale szczęśliwa, uśmiechnęła się Mary. Planuję dziś sprawdzić miejsce na baby shower. Mama powiedziała, że wybrała idealne miejsce. Na twarzy Dawida pojawiło się chwilowe napięcie. Jestem zaskoczony, że jej rodzice to planują. Tak, ja też byłam zaskoczona, odpowiedziała szczerze Mary. Po poronieniu Caitlin moi rodzice byli bardzo zrozpaczeni. Mary spojrzała na panoramę Chicago za oknem. Myślenie o rodzinie wzbudzało w niej skomplikowane emocje. Zawsze oczekiwano od niej, że będzie silną córką, podczas gdy jej siostra Caitlin była słaba od dzieciństwa. A uwaga rodziny była stale skupiona na niej. Nawet po ukończeniu college'u Mary pozostała w domu, opiekując się chorą siostrą i pracując na utrzymanie rodziny. Wielokrotnie poświęcała możliwości kariery i szanse na studia za granicą dla swojej rodziny. Jej rodzice mówili, Mary jest silna, poradzi sobie, udając, że nie zauważają jej poświęceń. 3 lata temu, gdy jej kariera w branży nieruchomości zaczęła się rozwijać, Mary zakochała się w swoim koledze Dawidzie i pobrali się w zeszłym roku. To był pierwszy raz, kiedy postawiła własne szczęście na pierwszym miejscu. A teraz spodziewała się swojego długo oczekiwanego pierwszego dziecka. Na pozór jej rodzina świętowała ciążę Mary, ale jej matka Elizabeth potajemnie powiedziała, Caitlin powinna mieć dziecko przed tobą. Caitlin poślubiła Jasona, lekarza, 2 lata temu i od razu chciała zajść w ciążę, ale nie była w stanie zajść w ciążę. Po tym, jak Mary ogłosiła swoją ciążę. W cudowny sposób Caitlin również zaszła w ciążę. Ich rodzice byli zachwyceni i przywiązywali większą wagę do ciąży Caitlin niż Mary. Mary szczerze pragnęła szczęścia swojej siostry i bagatelizowała własną radość z ciąży, aby wspierać siostrę. Jednak w szóstym miesiącu ciąży Mary, Caitlin nagle poroniła. Cała rodzina była głęboko zasmucona, zwłaszcza jej rodzice, którzy byli pochłonięci myślami o Caitlin. Kiedy Mary próbowała omówić swój baby shower w tym czasie, jej matka chłodno ją odrzuciła, mówiąc, to nie jest czas na myślenie o takich rzeczach. Mimo to, tydzień później jej rodzice skontaktowali się z nią, mówiąc, zaplanowaliśmy dla ciebie baby shower. Mary była zaskoczona i wdzięczna, ale czuła, że coś jest nie tak. Rodziny są skomplikowane, David, powiedziała Mary, ściskając dłoń męża. Twoja szczególnie, odpowiedział szczerze David. Nie są wobec ciebie sprawiedliwi. Wydaje się, że nie zdają sobie sprawy z tego, jak wiele dla nich poświęciłeś. Ich rodzina, usprawiedliwiła się jak zwykle Mary. Mają swój własny sposób okazywania miłości. David nic nie powiedział, ale w jego oczach widać było troskę.
Martwił się, że Mary nadal poświęca się dla swojej rodziny. Ale znając siłę i cierpliwość swojej żony, szanował jej osąd. Jaki jest plan na dzisiaj? David zmienił temat. Mama dzwoniła. Zarezerwowała Blue Sky, najbardziej renomowaną restaurację w Chicago. Spotkam się z nią, aby omówić organizację baby shower. To wspaniale, odpowiedział David z uśmiechem. Wygląda na to, że twoja rodzina w końcu dostrzega twoje szczęście. Mary uśmiechnęła się, ale w głębi duszy coś ją niepokoiło. Czuła się zaniepokojona nagłą zmianą nastawienia rodziców. Ale to właśnie dziś miało odbyć się spotkanie, na które z niecierpliwością czekała. Po latach spełniania oczekiwań rodziny, Mary chciała wierzyć, że w końcu nadszedł dzień, w którym sama otrzyma błogosławieństwo. Mary zaparkowała samochód przed Blue Sky, wysokiej klasy restauracją w chicagowskiej dzielnicy River North. Miasto tętniło życiem w to weekendowe popołudnie, ale jej serce było niespokojne. Mimo to uśmiechnęła się, wysiadając z samochodu i biorąc głęboki oddech. Jej jasnoniebieska sukienka ciążowa pasowała do jej oczu, mieniących się w wiosennym słońcu. Co za urocza restauracja, mruknęła do siebie Mary. Miała mieszane uczucia co do tego, że jej rodzice wybrali dla niej tak ekskluzywną restaurację. Przez lata czuła się jak drugi priorytet w swojej rodzinie, więc nie mogła uwierzyć w to nagłe zainteresowanie. Wchodząc do restauracji, przywitały ją eleganckie dekoracje i wytworna atmosfera. Kryształowe żyrandole lśniły z sufitu, a stoły z białymi obrusami były schludnie ułożone. Rezerwacja dla Hamiltona? Zapytała uprzejmie gospodyni. Tak, odpowiedziała Mary. Na baby shower. Oczywiście. Spodziewaliśmy się ciebie, uśmiechnęła się ciepło gospodyni. Przygotowaliśmy prywatną jadalnię. Proszę tędy. Mary podążyła za hostessą cichym korytarzem z dala od głównej jadalni. Czując bicie serca swojego dziecka, była przepełniona wdzięcznością za ten dzień. Po latach służenia swojej rodzinie, w końcu miała swój własny dzień świętowania. Oto jesteśmy, gospodyni zatrzymała się przed udekorowanymi drzwiami i uśmiechnęła się do Mary. Gratulacje. Dziękuję, odpowiedziała szczerze Mary. Po wyjściu hostessy Mary wzięła głęboki oddech. Jej rodzice, siostra i przyjaciele powinni czekać za drzwiami. Z sercem pełnym radości i oczekiwania, sięgnęła do drzwi. Spodziewając się usłyszeć gratulacje Mary, gdy otworzyła drzwi, jej uśmiech zamarł. Pokój był pusty. Był tylko jeden stół z białym obrusem i małą kopertą. Żadnych dekoracji, żadnych słów gratulacji, tylko cisza na powitanie. Co to jest? Mary weszła do pokoju, zdezorientowana. Czyżby pomyliła godzinę? Sprawdziła swój telefon.
Ale rzeczywiście była wyznaczona godzina. Drżącymi rękami podniosła kopertę leżącą na stole. Jej imię i nazwisko było napisane odręcznie przez jej ojca. Niepokój ścisnął jej klatkę piersiową. Otwierając kopertę, znalazła liścik i kilka kartek papieru. Mary rozwinęła liścik i zaczęła czytać. Do Mary. Teraz, gdy Caitlin straciła dziecko, nie masz prawa być szczęśliwa sama. Postanowiliśmy zakończyć nasz związek z tobą. Chcemy, abyś zwróciła wszystkie pieniądze, które wydaliśmy na twoje wychowanie i edukację. Szczegółowa faktura jest załączona. To nasze ostatnie słowo do ciebie. Robert i Elizabeth. Kolor odpłynął z twarzy Mary. Jej wzrok zamigotał i poczuła się niepewnie. Opadła na pobliskie krzesło. Drżącymi rękami wyjęła załączoną fakturę. Była szczegółowo wyszczególniona. Koszty edukacji od przedszkola do college'u, wydatki na jedzenie przez 18 lat, koszty leczenia i inne, łącznie 380 tysięcy dolarów. Czy to jakiś żart? Mary wpatrywała się w papier z niedowierzaniem. Poczuła ból w klatce piersiowej i nie mogła oddychać. Jej dziecko poruszyło się w niej, przywracając ją do rzeczywistości. Nagle drzwi się otworzyły i do środka zajrzał zaniepokojony kelner. Proszę pani, wszystko w porządku. Czy inni goście jeszcze przyjdą? Mary wstała, próbując ukryć swój niepokój. Nie, wygląda na to, że nie przyjdą. Proszę, anuluj rezerwację. Oczywiście. Czy chciałabyś zamówić coś do jedzenia? Nie, dziękuję. Gdy kelner odszedł, Mary usiadła ponownie, wpatrując się w list i fakturę. Nie była świadoma łez płynących po jej policzkach. Nigdy w życiu nie czuła się tak zdradzona i opuszczona. Dlaczego? Wyszeptała drżącym głosem. Dlaczego mieliby to zrobić? Mary zawsze poświęcała się rodzinie. Nawet po ukończeniu college'u poświęciła swoją karierę, by zostać w domu. Opiekując się chorą siostrą i pracując na utrzymanie rodziny. Zrezygnowała z marzeń o studiach za granicą i przedkładała szczęście rodziny nad własne pragnienia. A teraz, gdy w końcu odnalazła własne szczęście, tak właśnie ją potraktowano. Mary w końcu znalazła w sobie siłę, by wstać. Ostrożnie schowała fakturę i list do torebki i wyszła z restauracji. Na zewnątrz zauważyła znajomy samochód na parkingu. To był samochód jej rodziców. Obok niego stali jej rodzice i siostra. Obserwowali jej reakcję. Mary zatrzymała się w miejscu. Kiedy rodzice i siostra ją zobaczyli, bez słowa wsiedli do samochodu i odjechali. W ostatniej chwili Caitlin spojrzała za siebie i ich oczy się spotkały. W jej oczach był smutek i żal, ale ona również nic nie powiedziała i wsiadła do samochodu. Ze łzami w oczach Mary wróciła do samochodu. Siedząc w fotelu, oparła czoło na kierownicy i załamała się, szlochając. Jej dziecko znów się poruszyło, a ona instynktownie położyła na nim rękę. Już dobrze, kochanie, przecinek.
Wyszeptała. Masz mamę i tatę. To wystarczy. Przed uruchomieniem silnika Mary wzięła głęboki oddech, aby uspokoić emocje. Rozważała zadzwonienie do Dawida, ale nie była jeszcze gotowa na uporządkowanie swoich uczuć. Zamiast tego postanowiła pojechać prosto do domu. Podczas jazdy gniew i smutek mieszały się w sercu Mary. Ale pod nimi zaczęło kiełkować coś w rodzaju determinacji. Zniosła już wystarczająco dużo. Poświęciła wystarczająco dużo. Czas z tym skończyć, powiedziała cicho. Myśląc o fakturze, którą wysłali jej rodzice, powróciły do niej wspomnienia. Jak potajemnie wspierała ich, gdy inwestycje jej ojca zawiodły, a rodzina borykała się z problemami finansowymi. Jak opiekowała się matką bez wynagrodzenia podczas jej choroby. Jak pokrywała koszty leczenia Caitlin. Jej własne marzenia i czasy poświęcone dla rodziny. Faktura. Mary nie mogła powstrzymać się od uśmiechu. Był to uśmiech zabarwiony smutkiem, ale z ukrytą w nim siłą. Skoro oni wysyłają mi fakturę, to może nadszedł czas, abym i ja im ją wysłała. Zanim dotarła do swojego mieszkania, w sercu Mary rozkwitła nowa determinacja. Nie było już łez, a w jej oczach zagościła siła. Chociaż zraniona działaniami swojej rodziny, postanowiła stanąć w obronie siebie i swojego dziecka. Mary, co się stało? David natychmiast wyczuł, że coś jest nie tak, gdy zobaczył twarz swojej żony. Mary cicho zamknęła drzwi i weszła do salonu. Jej wyraz twarzy był twardy, oczy zaczerwienione i opuchnięte, ale było w nich nowe światło determinacji. To nie było baby shower. Mary drżącymi rękami wyjęła kopertę z torebki. To był prezent od mojej rodziny. David wziął kopertę z zakłopotanym wyrazem twarzy i zaczął czytać zawartość. Gdy czytał dalej, jego twarz poczerwieniała ze złości. Niewiarygodne. Oni są szaleni. David był wściekły. Jak rodzice mogli zrobić coś takiego własnemu dziecku? Mary usiadła na sofie, zakrywając twarz obiema rękami. Emocje, które tłumiła przez tak długi czas, wybuchły natychmiast. Zawsze byłam przy nich, powiedziała, płacząc. Nawet po studiach poświęciłam swoją karierę, by zostać w domu. Zrezygnowałam z marzenia o studiowaniu za granicą, by pokryć koszty leczenia Caitlin. A jednak David usiadł obok Mary i objął ją. Przez lata widział, jak Mary poświęcała się dla swojej rodziny. Ale ta zdrada była nie do pojęcia. Nie jesteś im nic winna, powiedział cicho, ale stanowczo. Jeśli już, to oni są winni tobie. Te słowa wywołały w Mary wspomnienie. Nagle podniosła wzrok. Tak. Powoli wstała i skierowała się do gabinetu. David, możesz mi pomóc? Z szafy w gabinecie Mary wyciągnęła duże kartonowe pudło z napisem Family Papers. Położyła pudełko na podłodze i otworzyła pokrywę.
Co to jest? David zapytał z zaciekawieniem. Dowody moich relacji z rodziną z ostatnich 10 lat, odpowiedziała cicho Mary. Zaczęła wyjmować dokumenty jeden po drugim. Zaraz po tym, jak skończyłam studia. Mój ojciec poniósł porażkę w swoich inwestycjach i zaciągnął wiele długów. Oddałam mu większość mojej początkowej pensji, żeby nie stracili domu. Kontynuowała wyjmowanie kolejnych dokumentów. Zapisy przelewów bankowych, zaświadczenia o płatnościach, odręczne notatki, wszystko uporządkowane chronologicznie. Drogie leczenie Caitlin, spłata kredytu hipotecznego moich rodziców, restrukturyzacja długu mojego ojca po jego porażce biznesowej, potajemnie zapłaciłam za to wszystko. David spojrzał na dokumenty z zaskoczonym wyrazem twarzy. Zapłaciłaś za to wszystko. Mary skinęła głową. Mój ojciec był dumnym człowiekiem. Nie chciał, by świat dowiedział się o jego niepowodzeniach finansowych. Więc wspierałam ich za kulisami, jednocześnie udając, że mój ojciec za wszystko płacił. David próbował zrozumieć sytuację, sprawdzając dokumenty jeden po drugim. Więc twoja rodzina myślała, że jest niezależna finansowo, ale tak naprawdę wspierałaś wszystko za kulisami, tak, odpowiedziała Mary, porządkując górę dokumentów. Mój ojciec poprosił mnie, abym utrzymywała moje wsparcie w tajemnicy przed innymi członkami rodziny ze względu na jego dumę. Sprawił, że moja matka i Caitlin uwierzyły, że wszystko rozwiązał. David trzymał się za głowę. Dobry Boże. I przysłali ci fakturę na 380 tysięcy dolarów, ironia losu, prawda? Mary uśmiechnęła się gorzko. W rzeczywistości zapłaciłam im znacznie więcej. Wyjęła kolejną teczkę i podała ją Davidowi. Zawierała szczegółowy rejestr wydatków z ostatnich 10 lat. Suma wynosiła 670 tysięcy dolarów. Po co takie szczegółowe zapisy? David zapytał ze zdziwieniem. Mary patrzyła przez okno, gdy odpowiadała. Na początku było to tylko zarządzanie gospodarstwem domowym. Ale z czasem zaczęłam czuć, że coś jest nie tak. Ojciec akceptował moje wsparcie, ale zawsze ignorował mój wkład w firmę. Matka przedkładała Caitlin nade mnie i nie brała pod uwagę moich uczuć. A Caitlin zachwiała się. Czy Caitlin nie wiedziała? Zapytał David. Nie. Żadne z nich nie wiedziało. Ojciec kazał mi to obiecać. Powiedział, że to dla honoru rodziny. Mary westchnęła. Ale myśląc o tym teraz, nie chodziło o honor rodziny, ale o ochronę dumy mojego ojca. David i Mary rozmawiali całą noc. Emocje sięgały zenitu, płynęły łzy, a czasem wybuchała złość. Ale rano w oczach Mary zabłysła nowa determinacja. Muszę pokazać im prawdę, powiedziała z determinacją na twarzy. Nie będę już wspierać ich w tajemnicy. Nie pozwolę, by zaprzeczano mojej wartości. David ścisnął dłoń żony.
Co zamierzasz zrobić? Najpierw skontaktuję się z prawnikiem, odpowiedziała spokojnie Mary. Poproszę ich o prawne udokumentowanie całego wsparcia finansowego, jakiego udzieliłam mojej rodzinie w ciągu ostatnich 10 lat. Dalej wyjaśniła swój plan. W tym samym czasie będę współpracować z księgowym, aby stworzyć dla nich szczegółową dokumentację moich wydatków. Zamierzam stworzyć fakturę zawierającą wszystko, spłatę długu mojego ojca, koszty leczenia Caitlin, spłaty kredytu hipotecznego moich rodziców. Szukasz zemsty? David zapytał zaniepokojony. Mary potrząsnęła głową. To nie jest zemsta. Chodzi o ujawnienie prawdy. Pokazanie, jak bardzo byli wobec mnie niesprawiedliwi. A przede wszystkim o uwolnienie się od lat milczenia. Od tego dnia Mary zaczęła działać. Skontaktowała się z niezawodnym prawnikiem i księgowym i zaczęła organizować szczegółową dokumentację wsparcia dla swojej rodziny. Każdego dnia po pracy spędzała godziny w swoim gabinecie, przeglądając przeszłe zapisy i znajdując niezbędne dokumenty. Minął tydzień i wszystkie przygotowania zostały zakończone. Prawnik Mary przygotował dokumenty prawne na poparcie jej roszczeń, a jej księgowa wypełniła fakturę wyszczególniającą jej wydatki w ciągu ostatnich 10 lat. Suma była zdumiewająca. 670 000, mruknęła Mary, wpatrując się w fakturę. Tyle zapłaciłam za moją rodzinę. David położył rękę na jej ramieniu. Naprawdę zamierzasz to wysłać, odpowiedziała Mary, spoglądając przez okno. Tak. Ale nie po to, by żądać od nich pieniędzy. Chcę, żeby poznali prawdę. Dołączyła list do faktury. Tato, mamo, Caitlin. Otrzymałam waszą fakturę. Oto moja faktura dla was. Jest to dokumentacja wsparcia finansowego, którego udzielałam wam przez ostatnie 10 lat. Obejmuje ona spłatę długów taty po jego porażce inwestycyjnej, koszty leczenia Caitlin, spłaty kredytu hipotecznego i inne. Ta faktura nie jest jednak żądaniem spłaty. Chcę tylko, żebyś poznał prawdę. Teraz, gdy zdecydowałeś się mnie porzucić, nie będę cię już wspierać w tajemnicy. Będę żyć swoim życiem i życiem mojego dziecka. Ponieważ cię kocham, mówię ci prawdę. Mary. Mary powoli zakleiła kopertę zawierającą list i fakturę. Ręce jej drżały, ale serce miała silne i pełne determinacji. Wyślę to jutro, powiedziała Dawidowi. A potem zacznę nowe życie. Tej nocy Mary spała spokojnie po raz pierwszy od dłuższego czasu. Jej dziecko poruszało się energicznie w jej brzuchu, jakby błogosławiąc nową determinację matki. Już dobrze, kochanie, wyszeptała delikatnie Mary. Będziemy silni. I będziemy żyć w otoczeniu ludzi, którzy rozumieją prawdziwe znaczenie rodziny. Był deszczowy środowy poranek, gdy do drzwi rodziny Hamiltonów podszedł listonosz. Robert otworzył drzwi i odebrał kopertę. Gdy tylko zobaczył nazwisko nadawcy, jego wyraz twarzy spochmurniał. Od kogo to?
Głos Elizabeth dobiegł z kuchni. To od Mary, odpowiedział niechętnie Robert. Zaniósł kopertę do salonu i usiadł na sofie. Elizabeth i Caitlin również zebrały się wokół niego, wiedzione ciekawością. Od zeszłotygodniowego baby shower w ogóle nie kontaktowali się z Mary. Spodziewały się słów gniewu lub błagania ze strony córki, ale tak szybka odpowiedź była nieoczekiwana. Otwórz to, ponagliła Elizabeth. Gdy Robert powoli otworzył kopertę i wyjął jej zawartość, ukazał się gruby plik dokumentów. Na wierzchu znajdował się odręcznie napisany list. Pokój zamilkł. Gdy przeczytał list na głos. Głos Roberta drżał, gdy wypowiadał ostatnie słowa. Odwrócił się do dokumentów znajdujących się za listem. Była to szczegółowa faktura. Gdy przewracał stronę za stroną, jego twarz bladła. Co to jest? Elizabeth była zdezorientowana i wzięła dokumenty od męża. Ona również zaczęła czytać i była zszokowana zawartością. Czy to prawda? Mary dała nam tyle pieniędzy. Caitlin również spojrzała na dokumenty i wzięła niektóre z nich. Moje koszty leczenia, powiedziała drżącym głosem. Mary za nie zapłaciła. Nie tata. Robert zakrył twarz i usiadł. Po długiej ciszy w końcu przemówił. To prawda, przyznał niskim głosem. Nie udało mi się zainwestować i mieliśmy stracić wszystko. Mary zaoferowała pomoc. Bez jej wsparcia stracilibyśmy również ten dom. Elizabeth była wściekła. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Przez ponad 10 lat nic nie wiedziałam. Byłem zbyt dumny, ramiona Roberta opadły. Nie mogłem przyznać się do porażki. Nie chciałem okazać słabości mojej żonie i młodszej córce. A co my zrobiliśmy takiej córce? Elizabeth potrząsnęła dokumentami. W jej szczęśliwym okresie odcięliśmy ją. Spójrz na tę fakturę. Zobacz, co Mary dla nas zrobiła. Caitlin zalała się łzami. Moje czesne w college'u, koszty leczenia, moja siostra zapłaciła za to wszystko. Zadrżała, sprawdzając każdą pozycję na fakturze. Zawsze myślałam tylko o sobie. Nie wiedziałam, co Mary dla mnie zrobiła. Nigdy o tym nie wspomniała, westchnął Robert. Taka była nasza umowa. Dla honoru rodziny. Honor. Elizabeth podniosła głos. Dla twojej dumy, prawda? A teraz usłyszeliśmy naszą córkę. Zamiast świętować jej ciążę. Zrobiliśmy tak straszną rzecz. Jej słowa zamieniły się w szloch. Jakimi okropnymi rodzicami jesteśmy.
Cała trójka siedziała w milczeniu przez długi czas. Faktury i listy rozłożone na stoliku do kawy ujawniły prawdę o ich życiu. Musimy skontaktować się z Mary. Caitlin wstała jako pierwsza. Musimy przeprosić. Wyjaśnić. Wyjęła komórkę i zadzwoniła na numer siostry, ale połączenie zostało przekierowane na pocztę głosową. Nie odbiera, opuściła ramiona. Oczywiście, powiedział cicho Robert. Zdradziliśmy ją. Elizabeth wstała, przecierając oczy chusteczką. Chodźmy do jej mieszkania. Musimy przeprosić ją osobiście. Cała trójka natychmiast wsiadła do samochodu i udała się do mieszkania Mary. Ale kiedy dotarli na miejsce, czekał na nich nowy szok. Według zarządcy mieszkania, Mary i David wyprowadzili się 2 dni temu. Masz ich nowy adres? Zapytała z niepokojem Elizabeth. Przykro mi, ale poprosili mnie, abym nie udostępniał ich adresu do korespondencji, odpowiedział przepraszająco zarządca. Cała trójka wróciła do samochodu, rozczarowana. Spróbujmy w jej firmie, zasugerował Robert. Po przybyciu do firmy zajmującej się nieruchomościami, zostali oprowadzeni przez recepcjonistkę. Chcielibyśmy zobaczyć się z Mary Hamilton. Przykro mi, ale pani Hamilton została przeniesiona do innego oddziału naszej centrali, odpowiedziała recepcjonistka. Nie mogę podać konkretnej lokalizacji ze względu na naszą politykę prywatności. Dzwonili do Mary wiele razy i wysyłali e-maile, ale nie było żadnej odpowiedzi. Minął tydzień, a ich niepokój rósł z dnia na dzień. Ona naprawdę nas opuściła, płakała Elizabeth pewnej nocy. To, co zrobiliśmy, jest nieodwracalne. Robert również miał wyrzuty sumienia. Moja duma wszystko zrujnowała. Mary zawsze była przy nas, ale my jej nie rozumieliśmy. Caitlin patrzyła na zdjęcie swojej siostry, myśląc, możemy już nigdy nie mieć szansy, by być dla niej prawdziwą rodziną. Miesiąc później do ich domu dotarła koperta. Nadawcą był prawnik Mary. W środku znajdował się krótki list i zdjęcie. List brzmiał: Mary spędza obecnie czas w bezpiecznym i spokojnym otoczeniu. Wyraziła życzenie, aby na razie powstrzymać się od kontaktu z tobą. Prosimy o uszanowanie jej wyboru. Ona i dziecko są zdrowi i wkrótce ma urodzić. Zdjęcie pokazywało Mary z mocno spuchniętym brzuchem. Stała nad morzem i uśmiechała się. David stał obok niej, kładąc rękę na jej ramieniu. Wyglądali na szczęśliwych. Widząc to zdjęcie, cała trójka uroniła łzy. Ogarnęło ich poczucie straty i żalu. Musieli poznać prawdę i zaakceptować konsekwencje swoich działań. Nie odcięła nas całkowicie, powiedziała Caitlin, wpatrując się w zdjęcie. Fakt, że wysłała zdjęcie, oznacza, że nie zamknęła całkowicie drzwi do relacji z nami. Ale na jej warunkach, w jej czasie, Robert okazał zrozumienie. Nie mamy innego wyjścia, jak tylko czekać. A kiedy wróci?
Musimy być gotowi powitać ją jak prawdziwą rodzinę. Elizabeth spojrzała na męża i córkę i skinęła głęboko głową. Musimy wykorzystać ten czas na zmianę. Abyśmy już nigdy nie skrzywdzili kogoś, kogo kochamy. Cała trójka w milczeniu trzymała się za ręce. Mieli przed sobą długą drogę, ale po raz pierwszy stanęli twarzą w twarz z prawdą i zaczęli mieć wolę zmiany. Faktura Mary nie żądała zapłaty finansowej, ale prawdy i szczerości. I to było głęboko wyryte w ich sercach. Emma, babcia i dziadek przyjeżdżają. Jesteś gotowa? Mary zawołała do swojej dwuletniej córki, stawiając wazon z kwiatami na stole w salonie. Wiosenne słońce wpadające przez okno jasno oświetlało pokój. Tak, rozbrzmiał radosny głos Emi, która biegła do pokoju z odgłosem małych kroków. Dziewczynka ze złotymi lokami i ubrana w niebieską sukienkę miała jasne oczy błyszczące jak jej matka. Zadzwonił dzwonek do drzwi i David poszedł otworzyć. Po drugiej stronie drzwi stali Robert, Elizabeth i Caitlin, wyglądając na spiętych. Proszę, wejdźcie, przywitał ich ciepło David. Mary wzięła głęboki oddech i skierowała się do wejścia. Jej spotkanie z rodziną zaczęło się stopniowo, odkąd urodziła się jej córka Emma. Zaczęło się od komunikacji za pośrednictwem prawnika, następnie przeszło do krótkich rozmów telefonicznych, a od zeszłego roku do comiesięcznych wizyt. Nie był to łatwy proces. Odbudowanie zaufania wymagało czasu. Ale nowy związek zbudowany na prawdzie i szczerości stał się silniejszy niż wcześniej. Mary, oczy Elizabeth napełniły się łzami na widok jej córki. Dziękuję, że zawsze pozwalasz nam się widywać. Mamo, tato, odpowiedziała cicho Mary. W jej głosie nie było już napięcia, które było wcześniej. Emma nie mogła się doczekać spotkania z babcią i dziadkiem. Twarz Roberta rozjaśniła się, gdy zobaczył swoją wnuczkę. Uklęknął, by spojrzeć Emi w oczy. Pokażesz mi obrazek, który narysowałaś dla dziadka? Emma skinęła radośnie głową i wzięła Roberta za rękę, prowadząc go do salonu. Caitlin podeszła do Mary i cicho się objęły. Jak się masz, siostro? Dobrze, zajęta nowym projektem w pracy, ale spełniona, uśmiechnęła się Mary. A ty? Thomas. U nas wszystko w porządku. Thomas jest dziś w domu przyjaciela, odpowiedziała Caitlin. Rok temu ona i jej mąż Jason adoptowali 5-letniego chłopca o imieniu Thomas. Rodzina zebrała się w salonie, popijając herbatę i spokojnie rozmawiając. Incydent z fakturą 3 lata temu był dla nich punktem zwrotnym. Robert nauczył się na swoich błędach i teraz otwarcie rozmawiał o problemach ekonomicznych, zamiast je ukrywać. Zaczął pracować jako instruktor finansowy w ośrodku dla seniorów, prowadząc wykłady na temat uczenia się na błędach spowodowanych pychą. Elizabeth ceniła sobie czas spędzany z wnuczką Emmą.
Jednocześnie starając się budować zdrowsze relacje z Mary. Zapisała w swoim sercu znaczenie miłości bez dyskryminacji i szanowała obie swoje córki. Caitlin najgorliwiej pracowała nad naprawieniem relacji z siostrą. Teraz pracowała jako doradca w organizacji wspierającej adopcję, dzieląc się własnym doświadczeniem, że rodzina to nie tylko więzy krwi. Po kolacji, gdy Emma poszła spać, Mary dołączyła do swojej rodziny na tarasie, by podziwiać rozgwieżdżone niebo. Czym jest prawdziwa rodzina? Zapytał cicho David. Mary zastanowiła się przez chwilę, zanim odpowiedziała. Myślę, że prawdziwa rodzina to ludzie, którzy wspierają się nawzajem nawet w trudnych chwilach, mają odwagę przyznać się do błędów i rozwijać się, a przede wszystkim budują relacje oparte na uczciwości i szacunku. Wszyscy w milczeniu przytaknęli. Po bolesnej podróży w końcu zaczynali rozumieć, co to oznacza.